Siedliska koło Tarnowa, 16 kwietnia 2024 roku, godzina 10:57, przekaz numer 1342. Proszę o znaki. Znaki otrzymałem. Matka Boża, jam jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja odpowiadam na wieki wieków. Amen. Dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, do tego domu, do tego miejsca, aby przekazać Ci wolę Bożą, a swoją obecnością uświęcić to miejsce, ten dom i błogosławić J.M. Więc nie bój się. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z Tobą, by Ci pomóc, abyś mógł normalnie egzystować. Niestety jest ktoś, kto Wam utrudnia normalne funkcjonowanie. To zły duch, szatan. Waszym zadaniem jest ignorowanie demona, a zwłaszcza tego, co do was mówi. Wiem, jak słabi, nędzni jesteście sami z siebie i sami niczego nie dacie rady uczynić. Ja doskonale wiem, że nie wszystko się tobie podoba, żywy płomieniu, co widzisz i co odczuwasz, ale nie ty masz być zadowolony, a Trójca Święta i ja. Oto coraz bardziej i bardziej nasilają się wojny i konflikty. Szatan działa i tam, gdzie zdoła, buntuje, miesza, zwodzi, uwodzi, napiera, buntuje, jednych przeciwko drugim, zarówno osoby pojedyncze, jak i całe społeczeństwa i narody. Działaniu złego ducha ulegają coraz bardziej osoby żyjące bez Boga, jak i całe społeczeństwa, które są stale od Boga. Nie bądźcie hipokrytami, nie czyńcie jednego, mówiąc co innego, a myśląc jeszcze co innego. Nie chcę w was widzieć hipokryzji, oszukaństwa, bałwochwalstwa. Dość często żyjecie w zakłamaniu, do tego się dopuszczają, nawet zdawałoby się, pobożni ludzie. Mówicie nieprawdę do końca, nie zdając sobie z tego sprawy. Nie uświadamiacie sobie tego, że czynicie źle. Źle się dzieje w was samych. Ulegacie sugestewnemu działaniu demona. Zmienia on wasze myślenie, wasze oddziaływanie i postępowanie. Nie ma człowieka żyjącego na ziemi, na którego one nie działają nieustannie. Demony działają falami, impulsami. Zechciejcie zauważyć działanie i podstęp złego ducha.
W jaki sposób odróżnicie swoją myśl od tej, którą wam podpowiada upadły anioł? Swoja myśl nie jest nigdy natrętna, może być nieroztropna. Ta natrętna, natarczywa pochodzi z inspiracji złego ducha. Głos demona, jak i głos Boży przekazywany jest przez serce duszy. To, co mówi do was demon, kroczy, zmierza w kierunku łamania Bożego prawa, dekalogu. Z początku demon namawia was do złego delikatnie, nieostro, lecz zazwyczaj jest namolny, natrętny, jak niechciana mucha. Każda pokusa demoniczna zaczyna się od myśli, bywa natarczywa, natrętna, nieustępliwa. Powtarza się do tej pory, aż ulegniecie albo dacie silny opór. Znacie siebie na tyle, że powinniście wiedzieć doskonale, które myśli są wasze, a które pochodzą z pewnością od kusiciela. Najpierw rozpoznajcie myśl, pokusę kusiciela, złego ducha. Każda myśl o tym, co złe, grzeszne, to inspiracja złego ducha. Chcąc nie grzeszyć, nie upadać, zawsze odrzucajcie każdą myśl proponowaną przez demona tuż po jego rozpoznaniu. Doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że nie wiecie, nie macie w tym doświadczenia, ale proście na modlitwie do Ducha Świętego przez moją osobę, a damy wam dobrą, właściwą podpowiedź. Nikt nie bagatelizujcie Bożych i moich podpowiedzi. Zawsze bierzcie je pod uwagę. Każdy z was dobrze wie, jaki jest, jakie demony, jakiego rodzaju was najczęściej atakują, jakie pokusy najczęściej miewacie. Nauczcie się rozróżniać, rozgraniczać swoje myśli od tego, co mówi do was upadły anioł. Musicie zdać sobie sprawę, że rozpoznanie to przynajmniej połowa sukcesu, połowa zwycięstwa. Trójca Święta i ja chcemy, abyście dość często myśleli nad sobą, nad swoim postępowaniem. Starajcie się nie myśleć o byle czym, nie mówcie też tego, co wam ślina na język przyniesie. Nigdy nie obgadujcie, nie kłamcie, zawsze bądźcie uczciwi i wyrozumiali dla innych, a ostrzy dla grzechów. Wiem, że wielu z was nie wytrzymuje, nosi was, nie wytrzymujecie presji. To demon zmusza was do nieustannego trajlowania językiem. Zechciecie narzucić sami na siebie post milczenia, to dobrze wam zrobi. Wszelka nieczystość zazwyczaj tworzy się w waszym umyśle.
Jest możliwym zapanowanie nad każdą namiętnością, by nad sobą zapanować. Eliminujcie ze swojej myśli to, co was pobudza, podnieca. Nie dopuszczajcie do tego, aby ta myśl się was zawinęła. Wszystko zależy od tego, jak bardzo mocno chcecie uniknąć grzechu. Duch Święty jest moim oblubieńcem, tym, który mnie bardzo kocha. Kocha najmocniej ze wszystkich stworzeń. On przychyla się do każdej mojej prośby, do każdego mojego życzenia. On też pilnuje tego, aby żadne moje pragnienie nie sprzeciwiało się woli Bożej. Nie proszę nigdy o to, co jest sprzeczne z wolą i myślą Bożą. Ja nie mam i nigdy mieć nie będę wszechmocy Bożej, ani wszechwiedzy. To jest atrybutem jedynie Trójcy Świętej. Zawsze, gdy o cokolwiek proszę Trójcę Świętą, wiem, że jest to dobre, właściwe, a potwierdza to dla mnie dobroć Boża. Jeżeli macie jakąkolwiek trudność z zapanowaniem nad sobą, nad swoimi skłonnościami, namiętnościami, grzechami, proście Trójcę Świętą przeze mnie o pomoc i obronę, a pomoc tę zawsze otrzymacie, właśnie zawsze od razu. Wielu z was narzeka i obmawia swoich kapłanów i biskupów. Zamiast tego zechciejcie zorganizować za nich modlitwę, post i umartwienie, bo to o wiele bardziej im pomoże niż grzech przeciw nim, który popełniacie. Wiem, że szatan na razie króluje i zwycięża w wielu miejscach, na wielu poziomach. Wiem, że w Kościele za zgodą kapłanów i biskupów popełnia się wiele profanacji. Wielu z was profanuje ciało Jezusa Chrystusa, mojego i Bożego Syna, przyjmując Go na stojąco do ręki z rąk świeckiego szafarza i szafarki. Każdy, kto profanuje Najświętszy Sakrament w pełni świadomie, a nie odpokutuje tego, nie będzie za to żałował, trafi do miejsca wiecznie trwającej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do czeluści piekła. Ten, kto czynił te profanacje nieświadomie, a nie zdąży żałować i odpokutować tego na ziemi, będzie za to pokutować odpowiednio ciężko w czyśćcu. To masoneria kościelna i iluminaci, dostawszy się do struktur Kościoła Świętego, zmienili prawo Kościoła, zliberalizowali je. To ona na siebie wzięła liczne profanacje i świętokradztwa. Każdy, kto świadomie należy do struktur masonerii jako czcicieli szatana, o ile się nie nawrócą, skończą w czeluści piekła.
Mam prawo i przywilej uczestniczyć w waszym sądzie szczegółowym, a gdy mój boski Syn Jezus daje wam wyrok skasujący na wieczny pobyt w czeluści piekła, ja, o ile mam jakikolwiek punkt zaczepienia, proszę Jezusa jako Bożego Sędziego, aby zmienił swój ze wszech miar sprawiedliwy wyrok z tego skasującego na czeluść piekła, na czyściec. Mogę interweniować tylko wtedy, jak ktoś mnie prawdziwie kochał, miał do mnie nabożeństwo albo choćby dbał w jakikolwiek sposób o moje ołtarzyki. Nie mogę interweniować u tych, którzy nie chcą mieć ze mną nic wspólnego. Nawet obrażają mnie, profanują moje wizerunki, wyśmiewają moje przywileje, u których nie mam jakikolwiek punktu zaczepienia, by im pomóc. Powoli, ale nieubłaganie kończą się na świecie wszelkie objawienia. Już niedługo niebo zamilknie, przestanie mówić. Nie wszyscy Boży Prorocy są dobrzy, nie wszyscy mają dobry, czysty odbiór słów z nieba. Nie wszystko słyszą prawidłowo. Nie są do końca świadomi zwiedzenia przez złego ducha. Nie zmieniajcie modlitw, nikt nie kłóci się o Boże sprawy. Oto rozpoczynają się wielkie i ważne wydarzenia, które wciągną wiele krajów do wojny, do konfliktów i rewolucji. Czas tolerowania grzechów ludzi zachodu, dawania im licznych szans minął bezpowrotnie. Niewielu ludzi tam żyjących wierzy, a ci, którzy jeszcze chodzą do kościoła, czynią bardzo wiele profanacji. Święta Boża Sprawiedliwość nakazuje napomnienie. Zleciła to w moje ręce. Z Bożej woli jestem zmuszona pozwolić coraz bardziej i bardziej działać demonom, pozwolić im was niszczyć. One bardzo skrupulatnie wykorzystują daną im moc działania. Ilość i jakość profanacji Najświętszego Sakramentu nie pozwala na liczne i święte powołania kapłańskie i zakonne. Na zachodzie Kościoła Świętego już prawie nie ma, tli się jedynie maleńki promyk wiary. Niebawem Duch Święty oświetli wszystkie serca i sumienia ludzkie na całej ziemi. Ten fakt obudzi wiele ludzkich serc. Każdy ujrzy prawdę oczyma Boga, lecz nie każdy będzie chciał tę prawdę zaakceptować.
Światowa masoneria i iluminaci zechcą niebawem wprowadzić sztuczny głód. To już się dzieje. To bardzo uderzy w USA, kraje Europy, Azji, a także Australii. Będą was karać za hodowanie swojej żywności. Ale największym kłotem będzie głód Boga. Kapłani i biskupi są coraz bardziej pokupieni, coraz bardziej i bardziej zatracają poczucie sakrum. Coraz częściej pozwalają na profanacje wszelkiego typu. Będą nasilać się konflikty i rewolucje w całej Europie i w innych miejscach na całym świecie. Islam i inne religie będą parły do wojny i do innych konfliktów. Coraz częściej będą wybuchać bomby, będzie coraz więcej zamachów. Krew będzie się lać coraz obficiej. Polska, której nadal jestem królową, jeszcze może być ocalona, lecz mało kto chce się modlić, pościć, umartwiać się. Wiem, że wielu z was chciałoby, aby było już po wszystkim. Wielu chciałoby Armagedonu. Moja Polska jest w coraz większej niewoli grzechu, a także w niewoli ekonomicznej. Nie zostawię was sierotami, nie pozostawię was samymi sobie, pomimo że jesteście mało wdzięczni. Od pewnego czasu Trójca Święta nakazała mi zaprzestanie nad wami szczególnej ochrony, jednak mam o was pieczę jedynie indywidualnie. Wiele zmieni oświetlenie sumień światłem świętej Bożej Sprawiedliwości. Mimo wszystko to wy, o Polacy, mnie kochacie, modlicie się i pokutujecie o wiele więcej niż inne narody. Niebawem dam serię znaków i cudów. One was umocnią. Przypominam wam, że Trójca Święta i ja czekamy na waszą modlitwę, post i jałmużny oraz ofiary, a to wszystko oddawane niech będzie do Bożego Skarbca, do Bożej dyspozycji. O kapłani biskupi, o ile chcecie uratować swoją wieczność, zechciejcie służyć Bogu, a nie masonerii, a przez nią szatanowi. Zechciejcie zmienić prawo na te, które Bóg akceptuje, pozbądźcie się funkcji szafarzy i szafarek świeckich, a na ich miejsce powołajcie stałych diakonów.
Jeżeli się zmienicie, jeżeli się nawrócicie, możecie jeszcze być uratowani. Jeżeli będziecie krnąbrni, aroganccy, to Bóg was oczyści przez przelew waszej krwi. Jeżeli to na was nie podziała, to zostaniecie zabrani na miejsce wiecznie trwającej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do czeluści piekła. Żywy płomieniu, kocham Cię, chronię Cię na tyle, jak to jest możliwe. Na siebie biorę Twoje ataki demonów. Do Ciebie docierają tylko te, które muszą Cię zahartować. Także Ty musisz doświadczyć tego, co Bóg dał Ci do przeżycia. Wiem, że nie wszystko Ci się podoba. Wiem, że tęsknisz za niebem. Lecz masz jeszcze do wykonania na ziemi szereg zadań. Zadbaj o swoje zdrowie, o kondycję, byś był sprawny na tyle, by podołać przyszłym zadaniom. Niczym się nie zniechęcaj, zechciej o wiele bardziej słuchać Bożych poleceń i rozkazów. To bardzo ważne. Ja do Ciebie niewiele mówię, bo o wiele więcej mówi do Ciebie Trójca Święta. Słuchaj wszystkiego uważnie, wypełniaj bez zwłoki, a w razie potrzeby proś Trójcę Świętą i mnie, a także aniołów o pomoc i prowadzenie, o zaradność, a pomoc zawsze otrzymasz, choć nie zawsze od razu. Synu, kocham Cię, drogie dziecko, chcę, byś mi zaufał, nie martw się przyszłością, zawierz do końca Bogu i mnie. Nie martw się za bardzo o siebie, o swoje zdrowie, o finanse, o to, co dopiero nadejdzie. Wiem, że chciałbyś mieć o wiele lepszy umysł, o wiele lepsze myślenie, sprytniejszy, bardziej polotny umysł. Niestety, nie jest to teraz zgodne z wolą Bożą. Trójca Święta i ja posługujemy się Tobą, taki, jakim jesteś. We wszystkim otrzymasz pomoc i pomocników. Ty trwaj wiernie przy Bogu i przy mnie. Resztę pozostaw naszemu świętemu działaniu. W swoim, ale właściwym czasie otrzymasz wszystko, co konieczne, potrzebne, zarówno w sferze ciała, jak i w sferze ducha. Ty trwaj wierny przy Bogu i przy mnie. Kocham Cię, synu, i zamierzam Ci wiele pomagać. Nie tak, jak to Ty sobie wyobrażasz, lecz tak, jak to będzie konieczne, niezbędne.
Powierzaj siebie i swoją przyszłość w Boże i moje dłonie. Niczego na tym nie tracisz, wszystko zyskujesz. Boża opatrzność czuwa nieustannie nad tobą, aby niczego ci nie brakowało. Nie myśl o przyszłości, żyj codziennością. Pracuj nadal dla Boga i dla mnie, a Trójce Świętej ja zadbamy dobrze o ciebie, abyś właściwie wypełniał wolę Bożą. Nie upadaj celowo, nigdy nie poddawaj się melancholii ani niepotrzebnym wspomnieniom. Staraj się mnie naśladować, nie pozwól złemu zbliżyć się do ciebie. Realizuj to wszystko, co poleca tobie wola Boża. Naucz się przewidywać konsekwencję czynu, hamuj zło w zarodku, nawet, a może zwłaszcza wtedy, jak ono się tobie wydaje miłe i przyjemne. Niczego nie zaniedbuj, bo to jak nie wcześniej, to później odbije się złymi, niechcianymi konsekwencjami. Zawsze słuchaj wszelkich słów i pouczeń nieba. Staraj się bez zwłoki wszystko wcielać w życie i walcz z pokusami, tym mocniej i tym intensywniej, im one stają się bardziej złe i natrętne. Kocham Cię mimo wszystko, dlatego chcę, abyś był ostrożny i uważał. Uświadom sobie, że zawsze opiekuję się Tobą na każdym kroku. Dbam o Ciebie, dlatego zawsze ochotnie poddawaj się każdemu działaniu Trójcy Świętej i mojemu. Pilnuj swojej mowy i myśli, by były czyste. Nie ulegaj zbyt szybko, zbyt łatwo zwodzeniu demona. Czuwaj. Zwróć się do mnie o pomoc o każdej porze dnia i nocy. A jeśli będzie to zasadne, pomoc tę z pewnością otrzymasz, choć nie zawsze od razu. Kocham Cię i z mojego świętego, macierzyńskiego serca Ci błogosławię. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu, tak bardzo Was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do Was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę Wam pomóc, ale Wy nie zawsze zgadzacie się, aby Wam pomagać. Trójca Święta i ja tak bardzo mocno Was kochamy, lecz na zbyt wielu z Was się jeszcze nam wyrywa przez swoje upadki i ułomności. Pilnujcie, aby zbyt nisko nie upaść. Oprzyjcie się mocno na pokój na mnie, a Trójce Świętej ja dokonamy reszty.
Dopóki żyjecie na ziemi, zawsze możecie się nawrócić, odwrócić się od zła swojego postępowania. A ja do tego zachęcam was z całej siły. Zechciejcie się zdecydować, dokonajcie właściwego, dobrego wyboru. Ja wam we wszystkim to pomogę. Zaufajcie mi i pozwólcie działać was, albo przez was do woli. Kocham was, moje skarby, i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania. Z miłością wykonujcie wszystko to, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was niezmiernie mocno, o moje skarby. Z miłością przytulam was do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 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 Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca, na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo jego depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie? Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności, lecz nie zmuszę do niczego waszej wolnej woli. Jest nas zbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Kto z was zechce uczciwie uczcić trzy Boże serca? Kto z was zechce prosić o łaski, którymi one dysponują? Nie bójcie się, lecz przystąpcie do stroju łask. To nowy zasób łask, jeszcze bardzo mało wykorzystany, ale kto sięgnie do niego? Ja, wasza niebieska matka, pomogę wam, gdy poprosicie mnie o pomoc. Ona pomoże uzyskać wam najwięcej darów Bożych i łask. Ale czy zechce się wam prosić? Czy przełamiecie się, by to uczynić? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krąpności i przewrotności. Wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Maryja.